Przez kilka lat ludzie zadawali mi pytanie, dlaczego nagrywam w czapce. No niektórzy załapali, że to jest taki mój design. Ale ostatnio zaczęli ludzie się pytać, dlaczego noszę okulary przeciwsłoneczne. W pomieszczeniu, w domu, jeszcze z czapką. Co za jakieś takie niefrasobliwe kombo. To straszne. Trzeba to zgłosić. Tylko komu? Prokuratorowi najlepiej! <laughs> Niech zrobi wjazd Zdzichowi na chatę! To jest podejrzane, że nosi okulary przeciwsłoneczne. Tam coś się chowa za nimi! <laughs> No dobra, niech ci będzie. Już. Lepiej? Chcesz się umówić na randkę? <laughs> Nie no, poważnie, słuchajcie, no taki design, no. Tak sobie taką fanaberię zrobię. Taka gwiazda ze mnie. <laughs> Nie, słuchajcie, a propos gwiazd. Ja w sumie dzisiaj nie powinienem nic mówić, moi drodzy. Bo mam dla was materiały ze spotkania z youtuberami z Wrocławia. Tak. Ale i nie tylko, bo także z Warszawy. Tak. I ogólnie takie wygibasy połączone z końcowym bonusem. To dla tych, którzy lubią zwierzątka. Mówiąc pokrótce, będę uciekał. Zmykam już i zostawiam was z materiałami z przeszłości, które zostały w mojej głowie i chciałem się z wami nimi podzielić. A na tych materiałach ze spotkań z Wrocławia i Warszawy znajdziecie kilka ciekawych osobliwości. Także ja już znikam, a spotkamy się jeszcze pod koniec materiału. Jak zawsze. Yo!
Spóźnialskiego. Jest ekipa z niebieskiego jeepa.
Siemanko.
Siemaneczko.
Witamy was we Wrocławiu, o ile nie było mówione.
To mi się jeszcze nigdy nie przydarzyło. Wszystkie Pokemony w jednym kadrze. <laughs> Dobra.
O 17 możemy wjechać tam do tego, do Pataru na VIP-a.
Jesteś z Wrocławia?
No już tak. Teraz tak.
A nie, sorry, 18.
Teraz tak.
Na VIP-a do VIP roomu.
Dobre jest. Idziemy.
Ej! My mamy fajne miejsce na dachu.
Dzisiaj jest lepiej niż wczoraj, kurde. Wczoraj było tego.
A co, wczoraj to coś było?
Upał.
No.
<laughs>
No z nich nagrywasz tyle nie było.
Tak. Darek, daj mi 1000 euro. <laughs> Nagram to sobie, nie będę musiał potem od ciebie brać. Stop klatka. Może bym się załapał.
Może byś się załapał. Ile płacisz za filmik?
Ja? To mi jeszcze 50 euro wisi. <laughs> Bogactwo, kurde. Powiedz, że to jest przypadek, że jesteś we Wrocławiu. Przyjechałeś specjalnie dla mnie. <laughs>
Przyjechałem specjalnie dla ciebie i dla wszystkich fanów z Wrocławia. Pozdrawiam tych, których tu nie ma.
Zajebiście.
Cześć!
No, jesteś nowo upieczonym wrocławianinem, tak?
Tak.
Razem z kolegą Vertez. Też z Wrocławia, tak?
Tak. Całe życie tu.
Oni jeżdżą na gapę, więc można... <laughs>
No nie mogłam być.
<laughs>
Chciałem ją z fajką nagrywać.
Tak jest.
Bo byłam wtedy na weselu.
No.
Akurat tak nam wypadło i nie mogłam po prostu przyjść. A ten... Co ty masz na sobie?
<laughs>
Jedyne czyste, w miarę ludzkie ciuchy, które miałem.
Kochająca się para.
I w miarę normalne.
Zdzichu, dobrze pijesz?
Co?
Dobrze pijesz?
Jakbym się schlał, stary, to byś mnie poznał.
To jest pub, tu nie mają innych.
Mają.
Nie mają.
Mają tam szklanki.
Nie mają. Nie mają. Mają na Pytałem się, chciałem w innym, nie mieli.
Same fame.
Dobra, to nie myślę do jego.
<laughs> What's my motherfucker name? <laughs> Nielegalne nagrywanie DJ.
Pozdrawiam z Polski, z wakacji. DG Tour 2013.
Tak jest.
Sponsorem jest Frugo, pozdrawiamy. A, palone. Pozdrawiam.
Everybody needs somebody.
Pomarańcze. Dobra, koniec.
Dwóch takich jak trzech to nas nie ma.
Karta zapełniona. Nie da rady.
<laughs> Nie da rady, jo.
WWA wita was, no i żegna. Ktoś stąd odjeżdża i ktoś przyjeżdża. Miasto, które nie pozwala zasnąć. Warszawa wita was, a światła nie gasną. WWA wita was, no i żegna. Ktoś stąd odjeżdża i ktoś przyjeżdża.
Jadę do WWA! Yeah! Tylko bogaty! Kariera, Hollywood. Jestem gwiazdą! No dobra, jedziemy do Warszawy. No i jestem. Nie widzę moich oprawców i moich zbawców. Ale powiem wam szczerze, Pałac Kultury robi wrażenie, jak się go tak widzi na co dzień tylko w telewizji. Dobrze jest. Kiedyś go już widziałem, ale wtedy była chujowa pogoda. Teraz wygląda normalnie jak te budynki Sin City. Siema. Tego jeszcze nie filmowałem, gości. <laughs> Powiedz broszce, że wisi mi bryloczki <laughs> i ty ją częściej widzisz.
Będzie beka, o, wodzie się.
To jest taki jakiś nowy hit, nie? Co w radiu cały czas leci.
Na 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 na.
Na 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 na. Coś takiego, nie?
Przemo, pamiętasz taki teledysk Nie ma cwaniaka nad Warszawiaka?
No.
Wiesz, że jesteś do jednego gościa podobny?
Wrzucam nawet zdjęcie na Facebooku, co mówili tak, że jestem podobny.
<laughs> Stary, No to jest warszawiak cwaniak.
A teraz trochę wiesz. Trochę inny design.
<laughs> WWA, ludzie są tu. Jo. Patrzcie, kurczę.
Lansik, nie?
O!
To coś mnie uderzy.
Dotarłem! Zygmunt jest!
Filmuj to, co się dzieje tam, zobacz. Widzisz?
Specjalnie dla mnie <laughs> ekipa Benedykta idzie.
Patrz.
Z tego miejsca chciałem pozdrowić Darka Gutkowskiego, który mnie zainspirował do podróży po Polsce. <laughs> Pozdrów, Daro. Ja tak jestem przy okazji. Tak, tak, tak.
No tak, bo tam taka orkiestra i w ogóle jakieś dziwne ludzie zamarli bez ruchu, w dziwnych strojach,
Widzisz, to jest Warszawa, tu się ciągle coś dzieje. Za każdym razem jak tu
Dokładnie.
więc tak, no, zobaczymy, o co chodzi.
przyjeżdżam, to ciągle coś się dzieje.
Muszę powiedzieć, że takiego natłoku ludzi jak w Warszawie jeszcze nigdzie nie widziałem. Być może dlatego, że nie byłem nigdzie w takim dużym mieście. Podejrzewam, że w Londynie czy tam w Madrycie jest trochę więcej ludzi. Ale tak tutaj nie brakuje tłoku.
Ale przyjemne popołudnie, no.
Trzeba na wszystko czekać w kolejkach.
No i panda.
I pilnować portfela, prawie jak w Meksyku.
Czekaj, ja chcę zrobić smutna panda.
Smutna panda.
O! <laughs> A, to jest to legendarne panda.
Nie chcę, żeby mnie kręcił Męcem.
Wstydzisz się, tak?
Nie, nie chcę, żeby mnie ludzie mówili, że jestem jak chiński turysta.
Jest kamera, ja tak. Ale
O, burak! Pojechał burak!
tak.
<laughs>
Wiedziałem, LOL miał na kasku, to był burak.
To był burak?
Nagraliśmy buraka, tak.
To był burak, jest zdemaskowany!
Nagraliśmy buraka.
<laughs>
Warszawskie wodociągi wymyślił?
No.
Ale fajnie, patrzcie.
Od 2 tygodni nie ma wody u mnie. Co z tym zrobimy? <laughs>
Nagrałeś to tylko nos.
To jest gość, który zakosił mój kapelusz.
Se przykleił.
<laughs> Jemy w tej samej kuchni. <laughs>
Halo. Hej.
A tylko i ma głowę mi łapie. <laughs> Dobrze je.
Wielki ją fabryka hitów.
Idziemy.
Ha, pozdro Serwichu, TTF, ta, Tedunio.
Lion. She's a lion.
Ostatni kawałek WWA. Żegnaj, witam was, ta WWA, Warszawa wita ciebie, ziomuś. Ciągle tworzę te hity, nie wyłączaj mikrofonu. Jest Foxman, jadę swoim matchboxem. A lufele świecą mi na portfel. Mijam SND, to cieszy moją gębę. Chcę tego jak najwięcej, podnieście w górę ręce. Tak to się kręci tutaj, Warszawa, WWA. I wieczna zabawa. To miasto cię wita, to miasto cię żegna. I tyle, byleś tylko tutaj nie przegrał. I pamiętaj, i nie zapominaj. Złoto, kasyna, dziwki, kokaina. To miasto powoduje, że ciągle tonę w rymach. Po prostu tak tu jest, po prostu taki klimat. Nie oddam tego za żadne skarby. A wy się kurwa prostujcie, bo wyrosną wam garby. WWA, wita was, no i żegna. Ktoś stąd odjeżdża i ktoś przyjeżdża. Miasto, które nie pozwala zasnąć. Warszawa wita was, A światła nie gasną. WWA wita was, no i żegna. Ktoś stąd odjeżdża i ktoś przyjeżdża. Miasto, które nie pozwala zasnąć. Warszawa wita was, a światła nie gasną. Ta, dobra, kończymy ten trollomix. Ziom, ta, ej yo.
No pewnie. Przygotuj sobie tego, ja się zaraz ustawię.
Przyjechałeś na mecz.
O, jest kurde. Się gra tutaj Polska, zapomniałem z jakim krajem.
Zdzichu przyjechał na mecz.
No właśnie. To tutaj dzisiaj gra na pewno Polska, ale z kim? No nie wiem.
Zwiedzanie Warszawy z Gienią, która też tu nie jest stąd.
Zgieniał. Mamy, kurde, co patrzeć. Atrakcji nie brakuje, jestem zadowolony. Wszystko kręcę tą kamerką. Nie.
Wreszcie doszliśmy.
Jak sójka za morze nas dzisiaj wyprowadziła.
No, ale przy okazji Zdzichu zwiedził Stadion Narodowy.
Tak se to tłumacz. <laughs> Mydl mi oczy tym narodowym. <laughs> Dobra. Jest fajnie, fajnie, ale kurczę, do wszystkiego tutaj trzeba dreptać i dreptać. Jo. Moi fani. <laughs> Ale lipo będzie. Dzieciaki się zmartwią. <laughs> Okej, wystarczy się, słuchajcie, nie patrzeć. Yeah!
Dawaj, niech inni też se pobłażą trochę.
Jak na fali, nie?
No, no.
Ale wróciłam. No jeszcze, jeszcze, jeszcze. Weź trochę to...
Kurde, nie można się... Został super. Fajne to.
No masz.
Chcesz? Sweet focia. Ja lubię takie starsze, nie? A. Za pieniądze z YouTube. <laughs> Na lepsze Porsche mam ja i kolorowy. Yo, yo, yo! Jak rozproszyć ludzi, jak jest za dużo.
Tak.
Bomba! Ludzie, bomba!
Tak, spróbowałbyś to zaraz.
W metrze chcieliśmy to wypróbować.
Tak to, słuchajcie, mniej więcej wyglądało.
Możecie żałować, że was nie było!
No ale przynajmniej obejrzeliście sobie to skromne, choć barwne nagranie. Moi drodzy, ja nazywam się Zdzichu Adam Majster, a wy oglądaliście MajsterSztyk plus 18. Zapraszam was na swojego Facebooka, wbijajcie to, wbijajcie, wbijajcie, wbijajcie. Oraz zapraszam was na swojego Twittera, wbijajcie, wbijajcie, wbijajcie. Oraz zachęcam was też do subskrypcji tego kanału.
I to tyle, co chciałem dzisiaj powiedzieć. Do zobaczenia w kolejnej odsłonie. Może kogoś sparodiujemy, albo przedstawimy kolejną zwariowaną sytuację, albo zrobię wam takie nietypowe wideo, jak to teraz to oglądaliście. Na razie.
Linijką ja się spotkałem, że suwmiarką, nie? Bo linijka nie jest zbyt precyzyjna.
Najlepsze miejscóweczki na wagary to?
Za szkołą.
No i co tam się robiło?